Czy byłam w Korei Północnej? Dowiesz się, oglądając dalej. Na granicę ruszyliśmy autokarem z Seulu. Jest ona odgrodzona na kilkadziesiąt metrów, między innymi z uwagi na miny i inne toksyny z rzeki. Pierwszym przystankiem było miejsce memoriałowe, pod którym rozdzielone przez wojnę koreańską rodziny oddają hołd swoim bliskim. Możemy tu usłyszeć piosenkę Arirang, która opowiada o rozstaniu i nadziei na ich ponowne spotkanie. Zaraz obok znajdują się posągi niewolnic seksualnych, wykorzystywanych przez japońskie wojska podczas II wojny światowej. Były to tak zwane pleasure women. Koreańczycy z południa liczą, że kiedy dojdzie do zgody, to jeden posąg trafi do północy i będzie to symbol pojednania. W kolejnym miejscu nie można było nagrywać i po edukacji o wojnie koreańskiej ruszyliśmy do tunelu wykopanego przez Koreę Północną. Miał on umożliwić tajne przenikanie żołnierzy na południe. Warto zaznaczyć, że nie jest to miejsce dla osób z klaustrofobią. Następnie mieliśmy przerwę na jedzonko, po której pojechaliśmy pod górę i na most o takiej nazwie. Gdybym mogła, to zdecydowanie spędziłabym tam więcej czasu. A na sam koniec punkt kulminacyjny, czyli obserwatorium, z którego widać wioskę Korei Północnej oddalonej zaledwie o 2 kilometry od nas. Widzieliśmy pojedynczych ludzi oraz domy we włoskim stylu, które podobno są atrapą. Reszta budynków nie ma nawet okien i wygląda bardzo surowo. O, tutaj dla porównania, jak wygląda południowa część Korei. Myślicie, że ten podział kiedyś zniknie? Dajcie znać w komentarzach.